Witaj, drogi widzu! Z okazji wspomnienia liturgicznego świętej siostry Faustyny chciałabym przytoczyć kilka myśli apostołki Bożego Miłosierdzia. Myśli o modlitwie, mszy świętej i spowiedzi. Wszystkie cytaty z dzisiejszego filmiku znaleźć można w dzienniczku świętej siostry Faustyny. Zachęcam Cię, widzu, serdecznie do sięgnięcia do tej przewspaniałej i uniwersalnej duchowej lektury i do pamiętania o siostrze Faustynie nie tylko w dniu jej święta. W jakimkolwiek dusza jest stanie, powinna się modlić. Musi się modlić dusza czysta i piękna, bo inaczej utraciłaby swoją piękność. Modlić się musi dusza dążąca do czystości, bo inaczej nie doszłaby do niej. Modlić się musi dusza dopiero co nawrócona, bo inaczej upadłaby z powrotem. Modlić się musi dusza grzeszna, pogrążona w grzechach, aby mogła powstać. Nie ma duszy, która by nie była zobowiązana do modlitwy, bo wszelka łaska spływa przez modlitwę. Na dwie rzeczy będę zwracać uwagę szczególną. Pierwsze, wybierać będę do spowiedzi to, co mnie najwięcej upokarza, chociażby to był drobiazg, ale mnie to kosztuje. Drugie, ćwiczyć się będę w skrusze, nie tylko przy spowiedzi, ale przy każdym rachunku sumienia, wzbudzać w sobie żal doskonały, a szczególnie, kiedy położę się na spoczynek. Dzięki Ci, Panie, za spowiedź świętą, za to źródło wielkiego miłosierdzia, które jest niewyczerpane, za tę krynicę łask niepojętą, w której dusze grzechem zmazane bieleją. Wszystko, co we mnie dobrego jest, sprawiła to Komunia Święta. Jej wszystko zawdzięczam. Czuję, że ten święty ogień przemienił mnie całkowicie. Serce moje jest żywym tabernakulum, w którym się przechowuje żywa hostia. Nie umiałabym oddać chwały Bogu, gdybym nie miała w sercu Eucharystii.
Jedno mnie tylko trzyma, to jest Komunia Święta. Z niej czerpię siłę, w niej moja moc. Przenika mnie obecność Boża i zapala moją miłość ku Niemu. Tonę cała w Bogu przez miłość. Gdy Jezus przyszedł do mego serca, wszystko zadrżało życiem i ciepłem w mej duszy. Król królów, Pan panujących, przed Nim drży wszelka potęga i władza. On to dziś przychodzi do mojego serca.